Ateista lecący na konklawę ateistów, żeby wybrać papieża ateistów, usiadł w samolocie obok małej dziewczynki. Odwrócił się do niej i powiedział: Czy chciałabyś ze mną porozmawiać? Dzięki naszej rozmowie lot samolotem potrwa krócej. Zresztą dialog sprawia, że stajemy się bliżsi. Mała dziewczynka, która właśnie zaczęła czytać książkę, odpowiedziała nieznajomemu: O czym chciałbyś porozmawiać? Och, nie wiem, odpowiedział ateista. Może o tym, dlaczego Bóg nie istnieje lub dlaczego nie ma nieba, czyśćca lub piekła po śmierci. Uśmiechnął się z zadowoleniem. Dobrze, odpowiedziała mała dziewczynka. To może być nawet interesujący temat, dodała, ale pozwolisz, że ja pierwsza zadam ci pytanie. Ateista zadowolony pokiwał głową. Koń, krowa, jeleń i wszyscy jedzą te same rzeczy, czyli trawę. Ale jeleń wydala małe granulki, natomiast krowa robi płaską typu placek, a koń produkuje kępy. Jak myślisz, dlaczego tak jest? Ateista, wyraźnie zaskoczony inteligencją małej dziewczynki, namyślił się chwilkę i odpowiedział: Hmm, nie wiem, nie mam pojęcia. Dziewczynka, patrząc mu w oczy, odpowiedziała: Czy naprawdę uważasz się za osobę kompetentną do dyskusji o Bogu, o niebie lub piekle? Czy naprawdę chcesz dyskutować o życiu po śmierci? Kiedy ty nie potrafisz dyskutować nawet o gównie. A potem mała dziewczynka wróciła do czytania książki. Tą dziewczynką był Albert Einstein.